A fresh delicacy.
O, nie mogę! She's so beautiful! O ja... Co tu się pojawiło? Okej, coś się pojawiło, ale ja pierdzielę, ona jest śliczna! Ja miałam na typiarza oszczędzać! Dobra, idę zobaczyć jej trial. Gdzie tu się zaczyna? Tu jesteś. Chodź tu. Pokaż mi to. Jak ona wygląda. O! O! Bayonetta Movement? Powiem szczerze, że jestem zadowolona, że jest Bayonetta Movement. Ojeju, ale mi się zacinać zaczęło. Podoba mi się ten gameplay, on jest tak śliczny. Śliczny, ja pierdzielę. Pokaż to. O! Jest! Z tego co wiem, to ona jest z DPS-em, więc... Pik, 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 pik. Ciekawe, jak się różni. Jej gameplay jest śliczny, ale jest... Szczerze mam problem z tym, że... Nie wiem, czy ona dużo bije w końcu, czy jest ona takim średni.
The hunt ends here.
Ej, szczerze nie widzę zalety jej. Znaczy ona ma ładny gameplay, wszystko ten. Ale kurde. Kurde, ona jest śliczna, nie powiem, że nie. Ja miałam sobie oszczędzać tego typiarza, co będzie. Właśnie tego, bo chcę też na jego broń iść, ale strasznie podoba mi się jej gameplay. Przez to, że ona jest taka połączenie Bayonetty z Devil May Cry'em i mi się strasznie, ale to strasznie podoba. Ojej, to jest ten moment, gdzie ja mam dylemat, czy wishować po nią, czy jednak sobie odpuścić i ten. Bo no nie wiem, jest śliczna. To jest połączenie Bayonetty. Ja nie mogę. Ja pamiętam, jak pierwszy raz widziałam tego leaka całego z nią związanego. Tak, bo czasami się wyświetlają niestety, no wiecie. Nie da się czasami przed tym ukryć czy coś. No i zobaczyłam jej ten i szczerze miałam takie wow, movement Bayonetty z Devil May Cry'em i takie wow, niesamowite. I mi się mega podoba jej gameplay, wszystko ten. Tylko no nie wiem. <laughs> Ciężko będzie. Na pewno nie idę na jej broń w takim razie, bo odpuszczamy sobie.
Bo na typiarza będę chciała mieć. No to jeżeli chcę mieć typiarza, to muszę sobie ten zaoszczędzić, nie? Gorzej będzie, jeżeli przegram na nią. Z drugiej strony będzie spoko, bo będę miała na typiarza. Ale chcę zobaczyć, czy jeżeli trafię ją, to będę zadowolona. Jeżeli nie trafię, to też jestem okej. Lupy nie będziemy sprawdzać, bo ja lupę posiadam już na swoim koncie, więc ona nie jest potrzebna. W ogóle to się zmieniło. To jest mega ładne i to mi się podoba. Tutaj jest nowy jakiś ten technical. Hazardzik jest.
<laughs> Yeah, boy.
Więc tak, lecę po nią. Jeżeli przegram, jeżeli ona przyjdzie wcześniej, będę zadowolona. Jeżeli przyjdzie ona bardzo późno, to będę niezadowolona. Ale na początek trzeba kupić tutaj. Nie kupuję tego, bo dostaje się to za darmo. Ogólnie mam razem Wish 76 tutaj. Plus to takie 80 coś. Dobra. Więc o, jest Mortifier, jest... Jak ona się nazywa? Ta. Jak ona się nazywa, ta białowłosa? Czekać, bo muszę sobie przypomnieć. O, tu jest Sanhua. Zapomniałam, jak ona się nazywa. No i o, no to ta myszka cała. Dobra. Dobra. Na początek to ja chcę iść... Może... Dobra, nie. <laughs> Tu idziemy na początek. Pity. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Jeżeli będziecie widzieć, to fajnie. Jeżeli nie, to wam po prostu powiem, jakie mam. Ale chyba myślę, że mam bardzo malutkie. Oczywiście, jeżeli mi się załaduje to, bo to też... No. 2... Czy tam 23 mam pity. Dobra, czyli będzie teraz 33. Jeżeli od razu przyjdzie, to będę się cieszyła. Jeżeli nie, to jestem w katastrofie. Ojej, miałam nie wishować. Coś długo mi się załącza. Okej, fiolecik. Pokaż mi to. Okej, dwie zwrócone. Dlaczego tam ta typiarka była jak... Ej, ciebie nie ma na banerze, wynocha. Dobra. 43. Błagam, złotko, złotko, błagam, bądź. Ojeju, błagam. Fiolet. Dobra. 53. Teraz będzie. Fiolet. Okej, ona... Ja mam tu chyba wszystko już na C6, więc to są tylko zwroty.
Tak to jest, jak nie dostajemy za darmo żadnych nowych czwórek. Okej, kolejne dwa zwrociki. Kody mam 53 czy 63? Chyba 63 teraz będę miała. Błagam, przyjdź już, Galabrera! <laughs> Galbrena, nie wiem, jak się na ciebie powiedzieć nawet. Mnie dołuje to, że mi się długo wczytuje to, nie? Złoto! Jest! Dobra. Wygrane czy przegrane? Czy będzie to tak jak z Augustą miałam, że miałam chyba 80 PT i dosłownie dostałam razy dwa Augusta i miałam takie, ja pierdzielę, ja narzekałam na Mavuikę, bo mi strasznie z Genshina się nie podoba Mavuika, ale strasznie mi się tutaj podoba Augusta, bo jest mega ładna. I jak narzekałam i mówiłam, o jaka Augusta jest piękna, to dostałam aż dwie. <laughs> Wiem, że to nie jest ten, że to jest po prostu ten.
Quit the chit-chat.
Okej, jest Mortifer, siema.
Tell me what you need and I'll make it for you, provided
Nie ty chciałeś być, ale wiem, że to jest taki system po prostu, że niegwarantowany to jest. Nie wierzę! Nie wierzę! O, nie wie, o nie! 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 Nie wierzę w to.
Who's my next prey?
Nie wierzę, że ja dostałam. Nie. <laughs> Jak to nie jestem ucieszona, normalnie mam uśmiech. Jest I zostało mi jeszcze! Nie wierzę, ja będę miała tutaj... Ile mi? 33... Ojeju! Zostało mi na typiarza, jest! No na broń nie będę wishować. Chociaż mi się podobają jej broń. Nie wiem, jaka mam pity. Dobra, nie będzie jednak. <laughs> Ojeju! Nie gadaj! Czekaj, zróbmy sobie nowy team. Będzie Galabiera, Lupa i Brand.
Let the gunshots ring. Cold warrior.
Pokaż mi go. Pokaż mi ją. Ja nie wiem. Nie. Nie. Ojeju. Wygrane. Ty, ja się dziwię, bo mam większe tutaj szczęście niż w Genshinie, bo ja w Genshinie przez granie chyba 3, 4, 3 albo 4 lata może wygrałam z 4 albo 5 razy. 50 na 50. Tu za każdym razem albo mam jakieś, nie wiem, szczęście, albo... O, panie.
Nie no, kurde, kocham. Kocham jej design. She's so beautiful. Ale ty masz cyce, dobra, też mi cyce podobają mi się. <laughs> Gdzie ja się patrzę? Ej, stop! Kurde. Ale nie, no to jest śliczne. Dobra, ja tu sobie powinnam zapisać, że tu jest miejsce do wishowania, że wygrywam 50 na 50 w tym miejscu, bo nie wiem, czy poprzednim razem też nie tu wishowałam. O kurde, ale ślicznota. Mam nadzieję, że wam też się trafi Galabrera, ta babka. Jeżeli wam się udało wygrać 50 na 50 tutaj, to cieszę się. Jeżeli nie, to mam nadzieję, że uda wam się jeszcze ją zdobyć. Mamy dopiero 21 dni jeszcze do tego, więc polecam serdecznie. Ja pierdzielę, ona jest śliczna. O, jakie cyce. Ty, ona ma krótkie włosy. To jest chyba jedna z postaci, która ma krótkie włosy. Oh my god.